Fajna muzyczka. Tak. Dobrą stroną kwarantanny jest to, że można wreszcie nadrobić zaległości w lekturach i wrócić do książek, na które się wcześniej nie miało czasu. Jaką lubię literaturę? Różnorodną. Różne książki w zależności od tego, jaki mam nastrój. Pewnie trudno byłoby mi wybrać tę jedną, jedyną ulubioną książkę. Z dzieciństwa mile wspominam Astrid Lindgren i dzieci z Bullerbyn. Cudowna, cudowna pozycja nawet dzisiaj. Chętnie sięgam do książek biograficznych, sportowych, historycznych. A jaką książkę bym polecał na dzisiaj? Książki, które nas odstresują. Taką książką jest na pewno książka Geralda Durrella Moja rodzina i inne zwierzęta. Jest to książka autobiograficzna. Powstał również wspaniały serial, ale przede wszystkim jest to książka, która rozchmurzy nawet najbardziej ponury dzień. Pozdrawiam wszystkich, którzy lubią i mogą czytać, mają na to czas, ale przede wszystkim pozdrawiam widzów Teatru Capitol. Zapraszam, mam nadzieję, że jak najszybciej na sztukę O co biega, w której mam przyjemność występować, ale przede wszystkim zapraszam na wszystkie komedie do Teatru Capitol. Mam nadzieję, że spotkamy się z Państwem jak najszybciej. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Tomasz Gęsikowski.